Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Witamy w naszej podróży do świata André Rieu. Uważam, że to proste. Moje koncerty to jak seks. Pierwsze 2 godziny to budowanie atmosfery, a potem następuje eksplozja. André Rieu, renomowany holenderski skrzypek i dyrygent, jest na całym świecie znany z magnetycznych występów i niezwykłej zdolności ożywiania muzyki klasycznej. Swoim orkiestrą Johann Strauss od dziesięcioleci zachwyca publiczność, czyniąc muzykę klasyczną dostępną i radosną dla wszystkich. Sprzedał miliony albumów, występował w wielkich salach koncertowych i stworzył niezapomniane przeżycia dla miłośników muzyki na całym świecie. Jednak w miarę zbliżania się do swojego 80. urodzin, za kulisami jego sukcesu kryje się mroczna rzeczywistość. Mimo sławy i osiągnięć, Rieu doświadczył poważnych wyzwań w swoim życiu prywatnym. Presja jego kariery negatywnie wpływała na dynamikę jego rodziny, odsłaniając stronę życia, która stoi w jaskrawym kontrast do radosnej muzyki, którą dzieli na scenie. Zanim jednak przejdziemy do współczesności, przyjrzyjmy się drodze André Rieu do bycia utalentowanym dyrygentem w życiu pełnym muzyki i pasji. André Rieu urodził się w muzycznej rodzinie i dorastał otoczony muzyką klasyczną. Jego ojciec, André Rieu Senior, był dyrygentem Limburg Symphony Orchestra, gdzie André Junior grał na skrzypcach do 1989 roku. Już w wieku 5 lat rozpoczął naukę gry na skrzypcach, a później studiował w konserwatoriach w Liège i Maastricht oraz u węgierskiego skrzypka Gertlera w Brukseli. Dodatkowo uczestniczył w kursach u Hermana Krebers. Jego zainteresowanie muzyką salonową rozpoczęło się w 1978 roku z zespołem muzycznym Het Maastrichts Salon Orkest, dzięki któremu zyskał pewną popularność w Holandii i w niemiecko-belgijskim regionie granicznym. Kilku jego kolegów z tamtego okresu długo współpracowało z nim. W tym czasie nagrał również swoje pierwsze płyty. Od połowy lat 80. Rieu podróżuje po świecie ze swoim orkiestrą Johann Strauss, która liczy około 60 muzyków. Gra na skrzypcach Antonio Stradivari, po wcześniejszym korzystaniu z kopii Guarneri od Jean-Baptiste Guillaume. Swoje sukcesy w Niemczech zawdzięcza występom z Karlem Migiem w programie Musikantenstadl, z którym łączyła go bliska przyjaźń. Oprócz koncertów podczas swoich tras, Rieu regularnie produkuje specjalne programy z różnymi gwiazdami pop, które są emitowane w telewizji lub dostępne na DVD.
Do jego zespołu należą soliści i wokaliści. W 2009 roku Rieu, obok swoich zwyczajnych koncertów w dużych salach, występował również na stadionach na całym świecie w ramach swojej World Stadium Tour, gdzie użyto niemal dokładnej repliki zamku Schönbrunn do orkiestry i występów. Wszystko było wyświetlane na dużych ekranach. W tych występach uczestniczyły zespoły baletowe Wiedeńskiej Opery Państwowej i Wiedeńskiej Operetki. Regularnym elementem koncertów są wystąpienia gościnne artystów, takich jak Platinum Tenors, Berliner Comedian Harmonists oraz sopranistki Carmen Monarcha i Mirusia Louwerse. Od 1505 roku André Rieu organizuje latem koncerty na świeżym powietrzu na Friedhofplatz w swoim rodzinnym Maastricht. Co zaczęło się od zaledwie trzech występów, obecnie rozrosło się do 12 corocznych terminów z 17 tysiącami odwiedzających każdego lipca. Rieu i jego orkiestra wykonują klasyczne utwory, które są aranżowane w bardziej przystępny sposób, aby dotrzeć do szerokiej publiczności. Uzupełnia klasyczny repertuar orkiestr alnymi wersjami przebojów i piosenek pop, jak Shanty Song, który wykonuje bez dysonansów. Wykorzystuje efekty świetlne i techniki wzmacniające dźwięk, co doprowadziło niektórych poważnych krytyków muzycznych do uznania jego produkcji za muzycznie powierzchowne, ponieważ używa znanych melodii klasycznych, aby przedstawiać je w bardziej atrakcyjny sposób. Cechą wyróżniającą jego występów jest to, że jako dyrygent orkiestry Johann Strauss również gra na skrzypcach i często stoi twarzą do publiczności lub kamer telewizyjnych, zamiast prowadzić orkiestrę w tradycyjny sposób. Nawet Johann Strauss Jr. występował jako stojący skrzypek. Rieu jest patronem fundacji Björn Steiger, wspierającej projekt Ratuj życie w szkołach. Angażuje się także w pomoc pacjentom cierpiącym na rzadką genetyczną chorobę skóry, erytropoetyczną protoporfirię. Jego firma posiada studio nagraniowe w Maastricht i zatrudnia 120 stałych pracowników oraz wielu freelancerów i podwykonawców. Występy podczas jego trasy podążają za codziennym harmonogramem. Specjalistyczny system transportu i obsługi z redundantnym wyposażeniem, budowa sceny, technicy oświetleniowi, inżynierowie dźwięku i catering, przygotowywani przez kilku kucharzy, w tym podróżującego lekarza, zapewniają sprawny przebieg wydarzeń. Instrumenty muzyczne i scenariusze są potrójnie replikowane, aby uniknąć opóźnień związanych z transportem. Również replika zamku Schönbrunn powstaje w trzech kopiach. Jego żona i syn Pierre są zaangażowani w jego firmę.
Piet Weyrick prowadził jego produkcję, a od 2010 roku belgijska reżyserka Lida Wolleberg-Hoover przejęła kierownictwo. Z 554 242 sprzedanych biletów i przychodami wynoszącymi 57 dolarów i 4 centy. W pierwszej połowie 2009 roku André Rieu zajął czwarte miejsce na liście najbardziej udanych tras koncertowych na świecie w tym okresie. Mimo wpływu orkiestry Johann Strauss na muzykę klasyczną, chociaż André Rieu miał niezwykle udaną karierę, wybrana droga nie była łatwa. Wczesne lata jego kariery były pełne sceptycyzmu, a nawet krytyki ze strony profesjonalistów. Wielu krytyków muzycznych uważało, że jego styl gry jest zbyt prosty i nieodpowiedni dla powagi, jaką wymaga muzyka klasyczna. Uważali, że Rieu komercjalizuje muzykę klasyczną i czyni ją bardziej towarem, zamiast zachowywać jej szlachetną wartość artystyczną. Rieu rozpoczyna swoją podróż pod koniec lat 70., kiedy postanowił założyć orkiestrę Johann Strauss, która miała stać się fundamentem jego kariery muzycznej. Założona w 1980 roku, orkiestra początkowo była małym zespołem, który miał trudności z przetrwaniem w konkurencyjnym świecie muzyki klasycznej. Wizja Rieu była ambitna. Chciał, by muzyka klasyczna była dostępna dla szerszej publiczności i stworzyć bardziej wciągające doświadczenie. Niemniej jednak wizja ta wiązała się z wyzwaniami. Krytycy szybko zaczęli umniejszać wysiłki Rieu, twierdząc, że rozcieńcza istotę muzyki klasycznej na rzecz rozrywki. Wiele osób postrzegało jego podejście jako efemeryczne i oskarżało go, że stawia spektakl ponad treść. Mimo sceptycyzmu, Rieu pozostał wierny swojemu celowi. Wierzył, że muzyka klasyczna powinna być dostępna dla każdego i że występy powinny budzić radość i emocje. Ta filozofia była wówczas radykalna, ponieważ scena muzyki klasycznej była w większości poważna i często nieprzyjazna. Rieu dążył do stworzenia atmosfery, w której publiczność mogłaby cieszyć się muzyką klasyczną bez presji formalności, wprowadzając podczas koncertów elementy takie jak kostiumy, taniec i interakcje z publicznością. To świeże podejście spotkało się z mieszanymi reakcjami. Niektórzy widzowie je uwielbiali, podczas gdy inni opierali się temu, co postrzegali jako odejście od tradycji. Krytyka nie zraziła Rieu, wręcz przeciwnie, wykorzystał ją jako motywację do dalszej pracy. Rozumiał, że muzyka klasyczna musi ewoluować i nawiązywać kontakt z publicznością, aby nie popaść w zapomnienie. Rieu kiedyś powiedział, że jego celem nie jest zadowolenie wszystkich, ale przyniesienie radości tym, którzy kochają muzykę.
To podejście pozwoliło mu pozostawić wiernym swojej wizji i zbudować lokalną publiczność. Zaczął organizować koncerty, które przyciągały rodziny i ludzi w każdym wieku, zdobywając tych, którzy czuli się wyobcowani przez tradycyjne występy klasyczne. Jego seria koncertów, zwłaszcza coroczne letnie koncerty w Maastricht, stała się znaczącymi wydarzeniami kulturalnymi, pokazując jego zdolność do łączenia muzyki klasycznej z festiwalową atmosferą. Jednak zabawa dużego zespołu, jak orkiestra Johann Strauss, wzmocniła własne wyzwania. Rieu stanął przed licznymi przeszkodami finansowymi i administracyjnymi, szczególnie w wczesnych fazach, kiedy musiał finansować orkiestrę z własnej kieszeni. Koszty zatrudnienia muzyków, produkcji kosztownych scenariuszy i organizacji tras były znaczne. W branży, która często jest zdominowana przez duże, dobrze dofinansowane organizacje, determinacja Rieu, aby osiągnąć sukces dzięki modelowi niezależności, wyróżniała się, ale zaowocowała ogromnymi długami. Historia André Rieu to także historia zmagań i triumfów. Podczas swojej błyszczącej kariery był czas, kiedy zmagał się z niewiarygodnym długiem w wysokości 34 milionów euro. Ta suma nie była tylko liczbą na papierze, zagrażała zabrać wszystko, co kochał, w tym jego drogocenne skrzypce Stradivariusa i jego reputację. André reflektował nad tym trudnym okresem. Kiedyś myślałem o sprzedaży moich skrzypiec Stradivariusa, powiedział zamyślony, ale później zdałem sobie sprawę, że mogę znaleźć inne skrzypce, ale nigdy nie znajdę innego zespołu jak ten. Gdy wybuchła pandemia COVID-19, życie wszystkich nie tylko się zmieniło, ale także kariera Rieu została znacznie zakłócona. Jego długi narastały do 34 milionów euro, wprowadzając go w sytuację bez wyjścia. Ale dla niego orkiestra to nie tylko praca, to rodzina. Miał 120 ludzi pracujących pod jego kierownictwem, a wszyscy musieli być opłacani. Wiedziałem, że mnie potrzebowali i nie mogłem się poddać. To była moja rodzina i każdy był równie ważny. W tych ciemnych miesiącach Rieu otrzymał pomoc od rządu w postaci pakietu wsparcia finansowego o wartości kilku milionów euro. Ta życiodajna pomoc pomogła jemu i jego orkiestrze przetrwać najtrudniejsze czasy. Te pieniądze nas uratowały, powiedział z głęboką wdzięcznością. To nie był jednak pierwszy raz, kiedy André zmagał się z problemami finansowymi. Przypominał sobie rok 2000, kiedy kosztowne trasy i wysokie wydatki wprowadziły go po raz pierwszy w długi. Wtedy byłem winny 34 milionów euro. Wszystko należało do banku, moje studio, płyty CD, moje Stradivari, nawet prawa do mojego imienia. Wspominał, że bank mu zaufał i dał mu jeszcze jedną szansę. Powiedzieli, że wierzą w mnie, po prostu graj dalej muzykę.
Po roku stał się cud. André nie tylko spłacił swoje długi, ale także miał 20 milionów euro na koncie. Nigdy nie straciłem wiary w swoje umiejętności i miałem ludzi, którzy zawsze mnie wspierali. Jednak jego największe wyzwanie nie dotyczyło długów, lecz jego zdrowia. W roku 2020 André musiał zrezygnować z trasowania na 3 miesiące z powodu infekcji wirusowej. Szczerze mówiąc, bardziej martwiłem się o zdrowie niż o długi. Wiedziałem, że mogę spłacić długi, ale zdrowie to coś innego. Po pokonaniu choroby zmienił swój styl życia całkowicie. Zaczął regularnie ćwiczyć, zdrowo się odżywiać i skupić się na równowadze między pracą a życiem. Z czasem André Rieu nie tylko powrócił na scenę, ale wrócił silniejszy niż kiedykolwiek. Gdy pytano go o lekcje, jakie wyniósł ze swoich trudności, uśmiechnął się. Po wszystkim musisz obiecać żonie, że nigdy nie doprowadzisz do takiej sytuacji ponownie. André Rieu reflektuje nad dzieciństwem, które było zdominowane przez surową edukację i niedostatek czułości. O swoich wczesnych latach mówi: było bardzo mało miłości. Wychowywano nas w bardzo rygorystyczny sposób. To było wszystko inne, tylko nieprzyjemne. To surowe otoczenie ukształtowało charakter Rieu i jego dyscyplinę muzyczną, ale także skomplikowało jego relacje z ojcem, André Rieu seniorem. Mimo własnej kariery jako dyrygenta, Rieu senior nie był zachwycony muzyczną ścieżką swojego syna. Kiedy André postanowił założyć swoje pierwsze orkiestrę, jego ojciec uznał pomysł za okropny. To rozdarcie między nimi stworzyło napięcie, które trwało podczas nastoletnich lat André, kiedy czuł, że jego ojciec zawsze podejmuje decyzje za niego. Kluczowy moment nadszedł, gdy uczestniczył w koncercie swojego ojca, co rozpaliło jego pasję do walca. Od tego momentu walc stał się dla mnie symbolem szczęścia, wyznał. Pojednanie między ojcem a synem nastąpiło dopiero po śmierci Rieu seniora. Przed swoją śmiercią napisał serdeczny list do André, w którym uznaje talent swojego syna i wyraża swoje nowo odkryte zrozumienie. Teraz rozumiem, co robisz, i wiem, że tylko jedna osoba może to robić tak jak ty. Ten list stał się dowodem miłości i szacunku, które wisiały nad ich skomplikowaną relacją. Choć dzieciństwo Rieu było pełne wyzwań, muzyczne dziedzictwo jego ojca miało głęboki wpływ na jego karierę. Rieu przyjął to dziedzictwo i przekuł miłość do muzyki, która mu była wpajana, w swoje występy. Jego pragnienie, by dalej robić muzykę, nawet marzenie o zorganizowaniu koncertu na Księżycu, symbolizuje jego przygodowego ducha i determinację do wykraczania poza granice swojego wychowania.
André Rieu doświadczył w swoim życiu znacznych wstrząsów i bólu. Rzeczywistości, z którą wiele osób może się identyfikować, ale niewiele z nich łatwo prawdziwie to zaakceptować. Pewnego letniego dnia w Maastricht jego młodszy brat Jean-Philippe opowiadał o dramatycznej historii śmierci ich ojca. Ojciec André Rieu, również noszący to imię, był utalentowanym dyrygentem i muzykiem, który poświęcił swoje życie muzyce klasycznej. Na nieszczęście cierpiał na zespół Locked-in, okropne schorzenie neurologiczne, które całkowicie go sparaliżowało i odebrało mu zdolność do komunikacji werbalnej. Mógł tylko poruszać oczami. Jean-Philippe wspomina przerażenie, gdy widział oczy swojego ojca, pełne zrozumienia i inteligencji, ale nie mające nic wyrazić. To była tragiczna sytuacja dla całej rodziny, która zmagała się z utratą ojca, który zawsze był ich przewodnikiem. Ojciec André zmarł w wyniku tragicznego wypadku, gdy w nocy udusił się. Ta nagła i okrutna strata pozostawiła głęboki wstrząs i smutek w sercach André i Jean-Philippa, którzy latami zmagali się z życiem i emocjami. Jednak tragedie nie skończyły się na śmierci ich ojca. Ich siostra Cilia, która przyszła na świat w 1940 roku, w młodym wieku zachorowała na schizofrenię. Rodzeństwo stawało w obliczu twardej rzeczywistości problemów psychicznych, w czasach, gdy takie problemy często były źle rozumiane i stygmatyzowane. Zmagania Celi trwają nadal, a Jean-Philippe opisuje jej doświadczenia jako głęboko poruszające. Często wyraża wdzięczność za to, że po prostu budzi się i każdego dnia wstaje z łóżka, co odsłania głęboki smutek, który koloruje jej życie. Theresia, kolejna siostra, również miała swoje wyzwania, przeżywając wypalenie, które prowadziło do poważnych problemów zdrowotnych. Choć obecnie znajduje się w drodze do wyzdrowienia, był to trudny rozdział w historii ich rodziny. Ciężar problemów zdrowia psychicznego i ich wpływ na dynamikę rodzinną nie może być lekceważony, gdyż André postanowił milczeć o tych bolesnych prawdach, tworząc jednocześnie fasadę normalności w chaosie. Jednak przeszłość André i Jean-Philippa nie była wolna od dzikich wspomnień. Przeżyli kiedyś brawurową, nocną podróż samochodem. Młodzieńczą ćwiczenie, które niemal kosztowało ich życie, gdy szukali dreszczyku emocji na drodze. To wydarzenie jest dowodem ich więzi i przygód, które dzielili w młodości. Gdy jednak dorastali, ich życie stopniowo zaczęło się rozchodzić. W 2004 roku bracia oficjalnie rozstali się zarówno osobiście, jak i zawodowo. To rozstanie oznaczało znaczącą zmianę w ich relacji, co Jean-Philippe rozważa z mieszanką nostalgii i smutku. Obecnie Jean-Philippe ujawnia, że ich rodzina już nie organizuje spotkań. Ostatnie miało miejsce na 40. rocznicy ślubu ich rodziców w 1950 roku.
To wzruszające przypomnienie o więzach rodzinnych, które z czasem się osłabły. Niestety André stracił kontakt z dwiema starszymi siostrami, które teraz borykają się z chorobami w szpitalu psychiatrycznym w Belgii. Ta strata jest szczególnie tragiczna, jako że podkreśla wyzwania, z jakimi przychodzi utrzymywanie więzi rodzinnych w obliczu przeciwności losu. Mimo swojego statusu uznanego artysty, André Rieu wybiera milczenie na temat swojej rodziny, jakby zaprzeczał bolesnym tajemnicom, które w niej tkwią. André Rieu i Marjorie, ich ponadczasowa więź pomimo burz życiowych. André Rieu ma to szczęście, że ma piękną i trwałą miłość do swojej żony Marjorie. Po ponad 43 latach małżeństwa, doświadczony muzyk zręcznie godzi pełen harmonogram tras z zapewnieniem sobie cennego czasu dla ukochanej żony, dzieci i wnuków. W serdecznej rozmowie z Starts at 60, Rieu ujawnia klucze do ich trwałego partnerstwa i jak po 4 dekadach utrzymują płomień miłości przy życiu. Fundament ich związku to niezachwiana ufność. Nasze zaufanie do siebie sprawia, że jesteśmy silni, wyjaśnia Rieu, którego spojrzenie odzwierciedla głęboką więź, jaką dzielą. Mamy poczucie humoru i pozwalamy sobie na wolność, której oboje potrzebujemy. Dodaje, jeśli możesz w pełni zaufać swojemu partnerowi, przynosi to uczucie komfortu. Pracujemy razem od ponad 40 lat i dzielimy się miłością do tych samych rzeczy. Rieu podkreśla również znaczenie czerpania radości z życia i nie brania go zbyt poważnie. W Holandii mówi się, jeśli w ciągu dnia się nie zaśmiałeś, to był dzień, w którym nie przeżyłeś. Śmieje się, ucieleśniające radość, jaką odnajduje w życiu. Nawet z wymaganiami jego kariery, które czasami oddalają go od domu, Rieu pozostaje bliski swojej rodzinie. Kiedy zapytano go, jak znajduje czas dla żony i ukochanych w gąszczu pełnych obowiązków, powiedział: kiedy tylko jest to możliwe, korzystamy z FaceTime lub Skype. To szybko i zabawnie utrzymuje mnie w kontakcie z moją małą rodziną, moją żoną, dziećmi i wnukami. Ceni również swoją dużą rodzinę, członków swojego zespołu, z którymi dzieli wzloty i upadki życia na drodze. Podróżujemy razem przez cały rok i dzielimy się śmiechem, smutkiem, tęsknotą i radością. André i Marjorie, która jest oddaną nauczycielką języków, pobrali się w 1995 roku. W ciągu latających lat współpracowali blisko, a Marjorie odegrała znaczną rolę w wielu projektach Rieu. Razem mają dwóch synów, Marka i Pierre'a, oraz pięcioro wnuków. Choć Marjorie skłania się do rezygnacji z życia w świetle reflektorów, była niezłomnym wsparciem dla kariery André.
Kochamy się i dzielimy pasję do muzyki. Czego więcej mogłabym sobie życzyć, powiedziała kiedyś w wywiadzie. Mimo całej swojej pomocy, zawsze była dla niej ważna możliwość bycia docenioną za swoją własną tożsamość, a nie tylko jako żona André. Gdy kończymy nasz przegląd życia i kariery André Rieu, staje się jasne, że nawet najbardziej utytułowani artyści mogą doświadczać życiowych wyzwań. Jakie dzieło André Rieu najbardziej cię poruszyło? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej, daj nam lajka i zasubskrybuj nasz kanał, aby uzyskać więcej historii o życiu ikonicznych artystów. Dziękujemy za oglądanie.